Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Dying Light The Following. Mamy aktualnie piękny poranek. W poprzednim odcinku robiliśmy zadania poboczne w ilości dwóch, niestety tylko. Aktualnie dostaliśmy w poprzednim odcinku zadanie od Akolity, gdzie mamy zbadać miejsce katastrofy. O, siekiera. Mamy zbadać miejsce katastrofy samolotu. Wydaje mi się, że raczej to będzie polegało na dotarciu tamtego dymu, chyba że to jest zrzut. No nie, nic na zrzut by nie wskazywało. Więc niech będzie, że tam przespeedrunujemy to. Na to zadanie powinienem dostać 100 punkcików, więc będzie nam brakować jeszcze 175 chyba, tak około. Więc w porządku, raczej kwestia tego odcinka, żeby zdobyć te punkty. Zobaczymy. Jak wyjdzie, byłoby miło to zrobić. No, powiem, że ta kosa jest fajna, tylko że trochę wolna, ale 600 obrażeń, no dużo. Szkoda, że nie mogę jej jakoś jeszcze zmodyfikować. Bo chciałbym jej dać inne ulepszenie, tylko że ja nie mogę już tego zrobić, bo niestety już mam włożone 3.
To nie on! Co by tu niby robił?
Co tutaj robi Tolga i Fatim? W sensie... Jak on się tutaj naprawdę samolotem tutaj? Okej. No to jest trochę bezsensowne. Skąd w ogóle Nie no, w sumie... Wytrzaśnięcie samolotu to nie problem.
Ktoś chce coś kupić? Niedługo się stąd zwijam. Zostało jeszcze tylko kilka minut do zamknięcia.
Pamiętam, że jeden bogacz w zadaniu pobocznym właśnie mówi coś o samolocie i pewnie też, nie wiem, jakoś wykupili czy coś takiego.
A widzisz? Mówiłem, że to Crane.
Jesteś pewien? Dziwnie wygląda.
Zawsze wyglądał dziwnie. Crane, udało się nam. Polecieliśmy.
Ale nie dzięki plecakowi.
Znaleźliśmy zamiast tego samolot.
W prawie dobrym stanie. Musiałem go tylko odrobinę poprawić.
Ale pękła uszczelka. Cały olej wyciekł, silnik się zatarł.
I musieliśmy skakać, ale pan Dal, nasz szef...
Frrr! Poleciał dalej na zachód. Crane, musisz go znaleźć.
Czyli nagle zaczęliście się troszczyć o kogoś innego?
Ochranisz nas, Crane. Poza tym Dal to miliarder. Będziemy obrzydliwie bogaci.
No dobra, ale jak niby mam go znaleźć?
To proste. Pan Dal ma w plecaku nadajnik. Takie nasze ubezpieczenie.
Na wypadek, gdyby chciał nas wydymać.
Nikomu nie można ufać.
Masz tu lokalizator. Im bliżej będziesz nadajnika, tym częściej będzie pikał.
A jak już wrócisz, przerobimy lokalizator tak, żebyś mógł też szukać innych rzeczy. Tolga objaśnij.
Można tym cackiem zlokalizować wszystko, co ma w sobie chip, a obecnie wiele rzeczy ma, na przykład sprzęt wojskowy.
Ale najpierw Dal.
Ruszaj, Crane! Uda ci się! Wierzymy w ciebie! Takim jak on trzeba mówić takie rzeczy, sam rozumiesz.
Odszukaj wulkana. Aha. Ciekawe to się wydaje być. Tutaj mam na szczęście bezpieczną strefę. Odnowiłbym sobie łazik, no i no to wychodzi, że w dzisiejszym odcinku sobie trochę pojeździmy. Mam nadzieję, że to pikanie nie będzie mnie denerwowało. Inaczej może być nieciekawie. Na szczęście mamy dalej dzień, więc bardzo fajnie. O, kilometry. Czyli musiałbym tą główną trasą pojechać. No dobra. Oj, chyba słychać już to pikanie. Ja mam w sumie taktykę, żeby jak najbliżej tam pojechać i potem po tym samym obrębie jakoś mniej więcej tak jeździć. Może na zachód. Może jak na zachód, to może będzie bardziej w tej części? No bo to przecież wschód, północ, południe. Może tutaj jakoś bliżej będzie. Przy bezpiecznej strefie na pewno raczej nie. Farma Jasira tutaj w ogóle jest, o cholera. To bardzo fajnie. Wydaje mi się, że raczej w jednej z tych stref do oczyszczenia będzie. Ale patrząc na to, że tam jest farma Jasira, to może jakieś zadanie z tablicy sobie weźmiemy. Bo pamiętam, że tam trochę ich było, więc bardzo fajnie. Akurat prędzej czy później musiałbym tam wrócić. Bo nie wiem, czy rzadko nie chciał się z nami ktoś tam spotkać jeszcze. Więc bardzo fajnie.
Crane? Znalazłeś wrak? Naprawdę się rozbił?
Tak, i tak. Ale nie był z zewnątrz. Tylko kilku pechowców próbujących uciec z Haranu.
Ktokolwiek ocalał? Są niebezpieczni?
Dwóch przeżyło, ale nie są. To tylko para szalonych naukowców o samobójczych pomysłach. Najbardziej zagrażają samym sobie.
Naukowcy, mówisz. Matka chciałaby, żebyś miał na nich oko. Na wszelki wypadek.
Czyli będziemy robić za niańkę, na to wychodzi. W umiejętnościach, poziom kierowcy. Wytwarzanie części niezbyt. O, nitro. Z chęcią. No używaj dopalacza, ale ja nie mam. Mam? Mam, na to wychodzi chyba. Ale bardzo krótki.
No muszę naprawić te części, tak już hergoczę. Dobra, jesteśmy bardzo blisko. Tylko że to jest kolejne gniazdo, no. Muszę zobaczyć na internecie. W ogóle też tak sobie myślałem na temat tego gniazda i tak sobie pomyślałem, przecież w jednym zadaniu pobocznym, albo fabularnym z Rahimem, miałem przecież za zadanie, żeby oczyścić gniazdo. No i tam podkładałem ładunki wybuchowe. Tutaj może w tych gniazdach też muszę znaleźć miejsce, w którym mogę wejść w interakcję i podłożyć ten ładunek. I tak uznałem, że to ma duży sens, ale zobaczymy, czy dobrze będę myśleć. Zobaczę to poza odcinkiem. I też zapomniałem powiedzieć, że poza odcinkami, po piątym odcinku, zobaczyłem sobie na Steamie, czy zadanie poboczne z dodatku The Following wliczają się do osiągnięcia za wykonanie wszystkich zadań pobocznych. Niestety nie, ale w porządku, mi to tam różnicy nie robi. Patrzę, mam 27 na 44 zadanie poboczne ukończone, więc ponad połowę, więc w porządku. Problem może być tutaj to, że ten łazik bardzo głośno chodzi, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby nim jeździć tutaj. O cholera, jakoś głośniej chodzi.
Mam sygnał, jestem blisko. Ciepło, ciepło. Cieplej. Gdzie jesteś, Dal?
Nie, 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 nie. Nawrotka.
Cholera, nie w tę stronę.
W tym kierunku?
Cieplej. Gdzie jesteś, Dal?
Tutaj, dobra.
Chłopaki, znalazłem nadajnik Dala.
Widzisz, Tolga? Mówiłem, że go znajdzie. Wyskakuj z kasy.
Chwila, Crane, czy Dal żyje?
Trudno powiedzieć.
Ha! Nie żyje! Przegrałeś, Fatin!
Nie wiem, co z nim. Znalazłem tylko plecak. Właściciela nie widać. Macie jakieś sugestie?
Jesteśmy geniuszami. Oczywiście, że mamy. Przygotowaliśmy się.
Nie, żebyśmy mu nie ufali, ale ukryliśmy mu drugi nadajnik w bucie.
Przestaw lokalizator na kanał drugi i szukaj dalej. Owocnych łowów!
<laughs> No naprawdę. O. Ja bym się ukrył na pewno w wagonach. Tak jak Tolga i Fatin w pierwszej, w zasadzie w ostatniej wersji gry. To chyba nie taki głupi pomysł. Jakoś tutaj. No gdzież to było? No na pewno to nie jest handlarz. No początkowo naprawdę bardzo dobrze myślałem, bo to jest faktycznie, że tutaj. Stodoła i to było tu. Ciężko mi trochę określić. To raczej nie. W kilu też nie. To powinien być jeden z mieszkańców wioski.
Może tutaj? No właśnie, ten.
Co? Ty nie jesteś Dal.
A miałem nim być?
Skąd wziąłeś te buty?
Ej, on już ich nie potrzebował. Odwal się.
Zabiłeś go? Gdzie on jest?
Ej, on się przemienił. Zabiłem potwora, nie człowieka.
Szlag. Gdzie?
Strzeliłem mu prosto w łeb.
Nie, idioto. Gdzie jest ciało?
A niedaleko. Posłuchaj, mogę ci zapłacić za te buty, jeśli to dla ciebie takie ważne. Żaden kłopot.
Nieważne. Chłopaki, znalazłem Dala. Fatin, Tolga, jesteście tam? Gdzie oni poleźli do cholery?
Pomocy! Jesteśmy otoczeni!
Krzycz głośniej, Fatin! Może wtedy się zorientują, gdzie?
W pociągu! Na moście! A! Zostaw nas!
Powiedz im, że mamy przenośne miotacze fotonów.
Miotacze fotonów? Tolga, to tylko latarki!
Tak jakby wiedzieli, co to są fotony.
Gnoje! Tolga, osłaniaj mnie!
Niby czym? Kijem? Odsuń się od tych drzwi!
Naprawdę? Znowu mam tam do nich lecieć? Tutaj oczywiście było pierwsze miejsce, tutaj było drugie. W naszej kanciapie, można powiedzieć. I tam mam zapieprzać aż. Znaczy do mostu kolejowego zadania. Drogie Fatin zniknij na trochę po naszym ostatnim spotkaniu. Uuu, zadanie trudne. Może na razie sobie to odpuścimy i weźmiemy jakieś inne zadanko.
Ej, mały, wybieram się na pocztę, więc mogę sprawdzić, czy nie czeka na ciebie przesyłka. Wiesz, co jest w środku?
Prezent? Od mamy? Napisała kiedyś do mnie, że wysyła mi niespodziankę. A jak ją dostanę, to ona wróci. I znowu się będzie ze mną bawić.
To już rozmawialiśmy z nim akurat i tutaj jest niby ta poczta. Niby nie tak daleko, więc zobaczymy. A co my tutaj mamy? Biegnij sprinterze, to nie? W głąb króliczej nory. Zniszcz gniazdo przemieńców. Nie. To jest bardzo ciężkie zadanie akurat. Wolę tego nie brać. Łowca skarbów.
Jazir, o co chodzi z tą kolekcją broni?
A tak, od dłuższego czasu potrzebuję, by ktoś się tym zajął.
Kiedyś w mieście mieszkał taki facet imieniem Adam. Trochę dziwak, ale wszyscy go lubili. Zwłaszcza jak się upił. No, Adam miał wielką kolekcję broni, słynął z niej i nawet nieźle strzelał z tych swoich cennych rewolwerów. Ale kiedy zaczął się starzeć, popadł w paranoję i bał się, że ktoś mu je ukradnie. Plotka głosi, że kiedy umarł, jego dom okazał się być całkiem pusty. Nie było w nim nigdzie żadnej broni.
Okej, ale co ma z tym wspólnego ta szabla?
A, Adam był zmyślny. Dawno temu dostał w swoje ręce szablę mojego dziadka i nijak nie mogłem go namówić, żeby ją oddał. Mam nadzieję, że jeśli ukrył swoją kolekcję, szabla też tam jest.
Okej, nie takie trudne zadanie, tak mi się przynajmniej wydaje. 800 metrów. O! Dom Adama i poczta. To byłoby miło, tutaj jest ciało Wolkana. Nie wiem, o co chodzi. Może to sprawdzimy po drodze kiedyś. A tutaj jest ten most kolejowy. Kurde, no daleko. No jakbym zrobił te dwa zadanka w następnym odcinku, byłoby miło, to miałbym już wystarczającą rangę na pana wiernego. Byłoby bardzo miło. A ile mi te zadanka dadzą? List 250 i łowca skarbów 250, czyli 500. 500 punktów. 175, czyli miałbym, nie wiem, 300 coś punktów, więc nie jest źle. Więc zadawaj, że w przyszłym odcinku będziemy robić najprawdopodobniej 2 bądź 3 zadania poboczne. Siemka.